No a co mówili, jak jest w innych ośrodkach?
Proszę. Dosłownie minutka. Tylko wezmę płaszcze.
Простая. Здравствуйте все. Я благодарю вас за то, что вы сюда пришли. Вот, мне очень приятно. Ну вот, два слова.
Mikrofon?
Мне очень приятно.
Громкий голос.
Это капиталистическая техника, да?
Да. Sprzęt kapitalistyczny, który się psuje.
И будем сразу приступим к работе. Давайте. Так.
Józefowi.
Józefu.
Иосифу.
Józefu.
Twórczość Wiktora Suworowa jest pewna swoboda pisania, która nie jest taka typowa dla historyków typowych. A oprócz tego bardzo interesuje się historią. Wiadomo, mówi się tyle historii ilu historyków i jak dla mnie ta historia mi szczególnie odpowiada, bo jest według mnie bliska prawdy temu, co się działo. I do dzisiaj istnieje wiele mitów na temat historii właśnie Związku Sowieckiego, co można śmiało obalić, myślę.
Czyli nie dość, że informacje, że ciekawe rzeczy Wiktor Suworow pisze, to jeszcze w taki sposób, że każdy może to zrozumieć, tak?
Tak.
I że jest to w ciekawy sposób przedstawione.
Jest to język prosty, moim zdaniem w odbiorze bardzo przyjemne książki, które trafiają do prawie każdego.
Всего спасибо.
Proszę powiedzieć, dlaczego sięga pan po książki Wiktora Suworowa? Co takiego w nich jest, że pana zaciekawiły?
Po prostu podziwiam tego człowieka, Rosjanina, który potrafi historię naszą Polski i swojego narodu przedstawić w sposób obiektywny, bardzo obiektywny.
Mhm.
Ja dopiero się zapoznaję z tą literaturą i szczęśliwy jestem, że tego człowieka, który chyba parę lat ode mnie młodszy i który tak pisze obiektywnie, tylko dlatego chyba, że mieszka na zachodzie, bo jeszcze w Rosji nie mógłby tak pisać.
nie mógłby tak pisać, tak?
Czytam wszystko, co się da. No teraz mam trochę więcej czasu, bo już jestem na emeryturze i będę mógł poznawać tę historię z drugiej strony.
Mhm.
Tego powiedzmy, bo pisało wiele ludzi, ale Rosjanin dla mnie, a szczególnie, że podał mi rękę, podziękował mi, ja jemu, czuję się szczęśliwy.